No, idziemy na spływ, będziemy pływać na kajakach i zbierać śmieci.
Żeby oczyścić rzekę.
Mamy sprzątanie rzek. Będzie fajna zabawa, będziemy mieli czyste rzeki w Polsce. Wszystko się zgadza.
Będziemy sprzątały rzekę.
Dzisiaj będziemy w terenie sprzątać. Zawsze kamperami przyjeżdżaliśmy, a dzisiaj wzięliśmy dla odmiany samochód terenowy, żeby dotrzeć w miejsca niedostępne i znaleźć wszystkie śmieci.
Która pierwsza?
Moi drodzy, trwa 22. edycja akcji Czyste Rzeki Mazowsza, Czysta Wkra. Dlaczego sprzątamy? Dlatego, że lubimy. Dlatego, że kochamy przyrodę, kochamy naturę, a nienawidzimy śmieci. Dlatego właśnie jesteśmy tutaj nad Wkrą, gdzie razem z uczestnikami, wolontariuszami, uczniami, osobami dorosłymi sprzątamy rzeki i okolice i dbamy o środowisko naturalne.
No dzisiaj generalnie znaleźliśmy bardzo dużo śmieci, ale przewaga to buteleczki jakieś takie właśnie po setkach. Najwięcej była taka skarpa w Bolęcinie. Widać, że bywalcy sklepu po prostu piją, wyrzucają i leży. No i co, jeszcze półmetrowa ryba, piękny kleń leżał też w krzakach. Prawdopodobnie ktoś uciekał przed strażą rybacką.
Cześć, jestem Maja. Przyjechaliśmy z Warszawy z technikum numer 20 imienia Władysława Grabskiego. Nasza szkoła opiera się na zawodach ekologicznych i lubimy pomagać środowisku.
Bierzemy pierwszy raz udział w tak szczytnej akcji. Wszystko się zakończyło pomyślnie. Zebraliśmy 74 worki śmieci i będziemy brać chyba udział jeszcze w akcji kwietniowej, jak dobrze pójdzie.
Dobra, mamy jedną.
3, 2, 1, start!
Już!
I niebiescy zaczynają od nowa.
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, już możesz. Możesz niżej. Yeah!
I teraz trener cofnij się. Tak jest. Przechyl głowę do przodu. Brawo, i teraz do mnie.
Dobrze, no, o pięknie, już spokojnie, przechylaj. Dobra.
Mamy! Kto wygrał mecz? Grabski!
Zapraszamy za rok, zapraszamy na wiosnę.